Hello, hello. Mały taki poradnik, jak zacząć w tej fantastycznej, mniej lub bardziej grze. Wszyscy liczą na to, że poprawią stabilność, że ta gra coś się zmieni, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Um, na początku możemy wybrać sobie postać, możemy zrobić nowego agenta, możemy zrobić hardkorowego agenta. Ja wykorzystam do tego hardkorowego agenta. Pamiętajcie, że w hardkorowym trybie macie tylko i wyłącznie jedno życie. Zginę, zginiecie, to już jest po was, niestety. I tracicie wszystko, co zdobyliście na tej postaci. E, dla nowych graczy po, polecam nowy, nowy agent, normalną, normalną grę. I hardkory, hardkory to po czasie. Po czasie z hardcorem można zawsze zacząć się bawić. Ale ważne, żeby na początku całą fizykę gry poznać sobie na nowo. Zaczynamy jak i w nowym, jak i w hardkorowym trybie od wyboru postaci. Można sobie zrobić losową postać. O, tu gościu. Boże, jaki ty jesteś brzydki. Yy... O, może być ten, wygląda albo dobra. Nie no, nie żółty, nie siwy. Yy, można grać kobietą, można grać mężczyzną. O, George, George tu będzie dobry. E, kontynuujemy. Można pozmieniać oczywiście wszystko do, dowolnie, jak mamy ochotę. Pobawić się kolorami nawet skóry, oczu i tak dalej. Możemy dać jakieś blizny, nie blizny. Na początku mamy wąski wachlarz ubiorów. E, czapek, nie czapek. To wszystko, wszystko później będzie można dowolnie, dowolnie z- zmieniać. Przytrzymujemy spację, przechodzimy. I to, co mi się na początku w tej grze bardzo spodobało, przejście stworzenia postaci od razu do gry. E, na początku mamy do drugiego levelu praktycznie samouczek. Trzeba podążać zawsze za tym pomarańczowym celem. E, shiftem biegamy. Zawsze można szybciej, szybciej się przedostać z pozycji na pozycję. To jest bardzo, bardzo przydatne. Kontrol oczywiście przeskakujemy różne Gra fajnie jest zrobiona, bo wszystko pokazuje, pokazuje tak jakby każda misja główna odblokowuje coś nowego.
Watch your flank!
Jedynką, dwójką przełączamy bronię. Możemy mieć dwie główne. Ekwipunek zależy od naszego poziomu. Pojemność magazynka, e, magazynu tego itemków, które, które to sobie zbieramy, jest ograniczona od naszego poziomu i punktów S H D, które później będziemy przy, przyznawać. To pokażę. E, jeżeli gramy w grupie, zawsze można kogoś podnieść. E, gra wszystko pokazuje, no ciężko nie trafić. F jak fiutek, reanimujemy gościa, ładuje się kółeczko i on idzie do góry. Mała cutscenka.
See to those barricades and have someone radio the patrols to be on the lookout for stragglers. Some of those bastards got away. I didn't expect another attack so soon. You okay? If this keeps up, we're gonna have to relocate. Come on, help me with this. We're stretched too thin to protect everyone here. Not again. That can't be good. This is a distress code with coordinates for Washington, D C. How is this possible? Get down!
Ta i przyzna.
Everybody
Jest niezła, po takim ciągu liczb wie, że to jest Washington.
Someone has to stay. We can't just leave these people.
I właśnie, gra cała podstawka, sama podstawka toczy się głównie w, na mapie Waszyngtonu.
Whatever happened, it needs to be fixed or it's all over. Lugo! I'll do what I can here. Go!
Mapa jest naprawdę spora, sporo lokacji. E, pozostałe cutscenki już wam zostawię.
We took things for granted.
Obejrzyjcie lub nie, my przyspieszymy.
It's been seven months since the outbreak.
Tu oczywiście się przedstawia firma wspaniała jak Bugisoft.
We still live in fear of the virus, the green poison. The real danger is out there, waiting.
Klimat ogólnie gry w pandem-, po pandemii, świat z las na psy. W sumie takie na nasze normalne polskie klimaty. Można powiedzieć, że Bydgoszcz, o. Oczywiście przewijam wszystkie przerywniki.
Incoming alert on the S H D emergency channel. Flash priority.
The base of operations is under attack.
Escape'em, escape'em macie menu.
Hostile forces have breached our southern perimeter. We are in need of immediate assistance.
Na początku w tym menu może tak.
Repeat, need immediate assistance from any nearby agents.
Ważne, fajne jest i o wiele lepsze, lepiej widoczność jest obrażeń zadawanych, jakie dajemy. Jak wejdziecie w ustawienia, wejdźcie w interfejs użytkownika i tam macie coś takiego jak tryb barwy przycisków. Ustawcie sobie jako kolorowe i przewijanie tekstu opisu walki ustawcie sobie jako dwa D. Wtedy te obrażenia, które będziecie zadawać, e, będzie, będą lepiej widoczne. Ładniej to wygląda niż te podstawowe, które są nazwane. Idziemy skończyć samouczek. Musimy się przedostać przez mały ryneczek. E, tak jak mówiłem wcześniej, gra jest fajnie skalibrowana, że cały czas podążając grą coś, coś wam uczy, coś wam pokazuje. Nie wiem, czy będę miał tu informację taką. O, można znaleźć na świecie takie skrzynki, które sobie otwieramy. I zawsze można znaleźć jakieś elementy wyposażenia. Na początku jest, są to śmieci niesamowite. W sumie do trzydziestego poziomu, jak będziecie grać, bo taki poziom można maksymalny wyciągnąć w, w podstawce. Wszystko, co znajdziecie i uważacie, że jest lepsze od tego, co macie, ubierajcie na siebie, a resztę sprzedać i zapomnieć o tym. Co chwilę będziecie levelować, więc, więc co chwilę będziecie znajdywać lepsze rzeczy niż macie. Nie ma sensu tego wszystkiego trzymać.
Nie ma sensu tego wszystkiego trzymać, bo po co?
I've got eyes on a division agent heading north toward the White House.
No, jak co chwilę będziecie znajdywać lepszy sprzęt, no to lepiej to sprzedać
Looks like they've cut down a group of hyenas and are headed this way.
Agent, if you can hear us on this frequency, keep pushing forward and blindside these bastards.
i mieć z tego kasę. Na początku pieniądze są bardzo potrzebne, a później to po prostu są. Jeden z komponentów. Dochodzimy do Białego Domu, który jest naszą główną bazą. Tu od razu na początku powiem, czasami widać takie właśnie czerwone jakieś butle. No, kto tu do mnie strzela? Czerwone butle czy karnistry. Jak nie strzelimy, to butle wybuchają, karnistry zaczynają się palić, zadając wrogom dodatkowe obrażenia. No. Spacją chowamy się za... Spacją chowamy się za e, przeszkodami. Również przytrzymując spację i patrząc gdzieś w dal, możemy zmieniać, zmieniać naszą pozycję, nie? To jest też bardzo wygodne. Przykładowo tu. E, zmieniając pozycję dostajemy o wiele mniej obrażeń niż zwykle. E, spacja się przydaje też dwa razy szybko przeskakujemy. I szczerze gra jest zrobiona tak, że jak przeskakujecie, to nie dostajecie praktycznie obrażeń, więc to też można um, swoją przeżywalność, powiedzmy, zwiększyć, nie? E, jedynka, dwójka to już mówiłem, trójka jeszcze jest pistolet, no tak. Jedynka, dwójka, trójka, zmieniamy bronię. No i co? Przeszliśmy samouczek, mała cutscenka, opalony biały dom. Jest syf, jest brud, kiła i są martwi żołnierze. Elegancko. Niestety tutaj się nie da nic przyspieszyć. Poczekajmy, niech to zobaczymy wszystko. A, przywitam się. Gra prowadzi właśnie te pomarańczowe, pomarańczowe znaczniki zawsze będą nas przeprowadzać przez grę. Na początku zapamiętajcie, jak to wszystko tu wygląda. Na co misję, co misję ten biały dom będzie wyglądał coraz lepiej, coraz, coraz ładniej, coraz wszystko będzie lepiej tu zrobione i, i odnowione. Wchodzimy oczywiście cutscenka, którą zostawię w waszych rękach.
By the way, Agent, head downstairs and check In with the quartermaster.
I wysyła nas znowu na dół do kwatermistrza.
He can get you set up with some division tech.
Dostaniemy pierwszą, e, pierwszą z umiejętności agentów.
You're gonna need the edge.
E, dostaliśmy właśnie punkt jeden do wykorzystania i tego jest sporo.
We've got a new skill for you. Which one do you want?
I pytanie, z, z czym zacząć tu, żeby nam fajnie pomogło grę? Są tarcze, są drony, miny poszukujące impulsy, e, wieżyczki, to w osobnym filmie coś, coś o każdej opowiem. Szczerze, na początek, tak jak dla każdego nowego gracza, polecam drona e, i sobie wybrać, bo to nie jest, że jest tylko jeden, są cztery różne. Wybrać sobie dron strzelec. Jest to dron, który będzie koło was latał, irytował was brzęczeniem malutkim, ale zawsze to jest coś, co będzie latało i zwracało uwagę wrogów na siebie, a przy okazji będzie zadawać im obrażenia. Więc na dzień dobry polecam każdemu graczowi odblokować sobie strzelca. Przy, musimy przypisać do jakiego, do jakiego klawisza chcemy. O tyle fajnie jest E lub Q. Chyba w ustawieniach można to wszystko pozmieniać, ale jest wygodnie, bo mamy, korzystamy z przycisków W S A D, więc E i Q jest naprawdę bardzo poręczne. Przypisujemy, wychodzimy. Wszystko oczywiście jest opisane, wszystko wytłumaczone.
Theater settlement is off to the east. You probably run into some trouble along the way. You'll have to do this block by block, but I'm sure you'll be fine.
I cóż, zaczynamy, zaczynamy tą grę. Witamy na poziomie drugim.
Agent, we've just received a distress call from New York.
W tym momencie, w tym momencie mogą dołączać do nas różni agenci.
There's been an attack on the division, and they've requested immediate support.
W tym momencie mogą, możemy my dołączać do innych agentów.
Meet me on the White House South Lawn. There's a helicopter prepped for us. We need to leave now.
Maksymalna grupa, maksymalna ilość członków w grupie to jest cztery osoby, chyba że są tam jakieś zewnętrzne misje, jak rajdy, to jest ośmiu, ale podstawowo to jest cztery.
The neighborhoods we'll be moving through are highly They're a bunch of vicious assholes who prey on the weak and vulnerable and kill for kicks. And they destroy whatever they can't steal for themselves.
Fajnie znaleźć ekipę, która, która razem z nami gra i razem z nami progresuje, bo to, to naprawdę usprawnia.
They've been an especially serious problem for the theater settlement. Given our situation, we need the help of the settlements. But they can't do much if they're struggling to survive.
O, przy okazji tu mała znajdźka.
So see what you can do to take some pressure off them.
Jak wyjdziecie, tu można znaleźć szablę bojową.
But don't forget that we have to get the Shade Network back to full strength. In a lot of places, the division has been the only thing holding people together.
Eee, pod I jak inwentory, otwieracie swoje inwentory.
But when we see the priority, most agents are completely cut off. They're not gonna last long without support.
Możecie wybierać swoją broń. Na razie mamy tylko jedną i drugą.
Priority item detected.
Nie ma nic więcej. Eee, sekundary, pistolety, tylko pistolety i tak samo jakieś maski, nie maski. Eee, tu widać ilość pancerza. Tu później będzie widać ym, dodatki, dodatki, które dany item tam nam daje. Zwiększa obrażenia, nie obrażenia. Na początku jest, no to jest niski level, więc to jest wszystko, wszystko dopiero się rozwija. Zaczynamy przygodę.
E, podążamy, podążamy oczywiście za tym, co nam gra mówi. Tutaj mówiła, żeby włączyć mapę. I jest opisane oczywiście wszystko, że są twierdze, nie twierdze, to dopiero przy trzydziestym poziomie będziemy. E, są osady, są punkty kontrolne, są jakieś save pointy. E, jeżeli macie wykupione rozszerzenie, możecie od razu przeskoczyć do trzydziestego levelu i zacząć rozszerzenie. Nie polecam tego nikomu. Przejdźcie Waszyngton, przejdźcie podstawkę. Jest naprawdę przyjemnie, fajnie, można fajne misje porobić, a przy okazji nauczycie się gry. E, próbujcie różne bronie, ubierajcie na, na siebie różne rzeczy. Nie wiem, czy ktoś grał w Diablo, nie Diablo, ale podobny system jest później, że po prostu jeden itemek daje coś. Jeżeli znajdziemy z danego setu drugi itemek, to dwa itemki dają coś. Wszystko jest opisane, można fajnie się pobawić, ale właśnie grę trzeba poznać. E, zmieniajcie często broń, zmieniajcie często itemki, żeby, żeby zobaczyć, co, jak, jaki wasz jest styl. Nie ma w tej grze broni i itemków, które są najlepsze. E, nawet jeżeli znajdziecie itemki egzotyczne, te naj, najrzadziej wypadające, to i tak mogą być dla was naprawdę słabe i bezużyteczne, jeżeli nie będzie w waszym stylu gry, tak? Ten itemek działał. Więc każdy, każdy powinien znaleźć coś, coś, co lubi w tej grze, a można naprawdę, można naprawdę przekombinować tutaj, nie? E, no i co? Każe nam nakierować, nacisnąć F lub dwukrotnie nacisnąć na ten znacznik. G P S nas po-, przeprowadzi. Z czasem poznacie tak mapę, że nie będziecie potrzebować tego G P S-u. Podejrzewam, że ktoś, kto zrobi trzysta godzin, trzysta godzin w Divisionie, może spokojnie ubiegać się o papiery przewodnika po, po Waszyngtonie. Eee, na początku odkrywamy, wszystko jest szare, tylko biały dom jest dostępny. Odkrywamy powoli mapę. Eee, nie ładujcie się w poziomy, które są po wasze, powyżej waszej, waszej zdolności, bo szybko padniecie. Tam, tam powoli przechodzić całą historię. Każda misja, najważniejsze są misje główne. Najważniejsze są misje główne, ponieważ każda misja coś odblokowuje. Też będziecie szli, będziecie mieli samouczki, e, różne opisywania.
O, znaleźliśmy coś zielonego. To jest już będzie jakiś setowy itemek. Zabijemy go. O tak. I tu dla przykładu. Mamy zielony M P pięć A dwa. Ma większe... Ten zielony, zielony znacznik przy, przy tu statystykach znaczy, że jest lepszy niż broń, które my mamy. Obrażenia sto osiemdziesiąt sześć, S N M, czyli szybko, szybkość strzałów na minutę. W tej grze bardzo ważna jest szybkostrzelność i tu jest naprawdę sympatyczna osiemset i poziom, e, ilość e, nabojów w magazynku, czyli mag trzydzieści dwa. Tu mamy dodatkowe statystyki. E, jest to pistolet maszynowy. To z-, jest tutaj taki znacznik, krótka amunicja. Są cztery rodzaje broni, są snajperki, są karabiny, są, e, pistolety maszynowe i karabiny szturmowe. No, pistolety jeszcze zwykłe. Ale najważniejsze, najważniejsze jest to, że y, trzeba poznać też różne y, tryby. Pistolet maszynowy bardzo fajny są na krótki dystans, zwłaszcza że większość z nich ma naprawdę y, dużą szybkostrzelność i spore obrażenia, ale one bardzo tracą, bardzo tracą na odległości. E, fajnie pracować na przykład na pistolecie maszynowym, a jako drugie mieć na przykład karabin szturmowy, który na tą odległość o wiele lepiej sobie działa i mniej, e, mniejsze straty macie na obrażeniach na odległość. Ewentualnie karabiny czy snajperki. Chociaż uważam, że ta gra nie jest stworzona dla snajperów. Chcecie sobie posnajpić? Kupcie Breaking Pointa. Eee, tam możecie się pobawić w skradanki, w snajp-, w snajpera i tak dalej. A ta gra, no niestety, ze snajperki tłumik, nie tłumik, strzelicie kogoś, który jest bardzo daleko i tak wszyscy wiedzą, gdzie jesteście i biegną na was, nie? No, to jest akurat w tej grze niedorobione. Chociaż też można fajne buildy pod snajpera zrobić, nie? Dobra, zabieramy F M, wchodzimy w inwentory i możemy zmienić teraz broń. Mamy różnicę. Rzeczywiście sto czternaście, sto osiemdziesiąt sześć, widać. Pierwszy poziom, tu już jest drugi poziom. Zobaczcie, jest znaczna różnica w obrażeniach, dlatego tak jak mówiłem, wszystko co znajdujecie, sprzedawać na początku, bo z poziomu na poziom wszystko będzie o wiele, o wiele lepsze. My sobie zmienimy shotguna, bo nie przepadamy za nimi. I lecimy dalej. Na mapie można znaleźć część historii, takie telefony.
Portable electronic device detected.
Za skompletowanie ich mamy dodatkowego expa. Poznajemy dzięki temu całą historię. Podchodzimy, bierzemy.
Hold up.
They're still too spread out.
Są różne historie tam opowiadane.
Not if they notice us first. Keep your goddamn head down.
Em, ja osobiście się mega wciągnąłem, więc przysłuchujcie się, czy nie.
They have no idea what's coming.
Czy bardziej na strzelanie, czy
That's the fucking idea. Get your fucking head down.
nastawieni jesteście na strzelanie, czy na poznanie całej historii. To już od was zależy.
If you're expecting candy, you're in for some disappointment.
No. Karabinek. Tu mamy inny znacznik. Tu mamy k-, znacznik właśnie takich dwóch nabojów. Jest karabinek. Karabinki są fajne, są fajne na średni i długi dystans. Zadają o wiele większe obrażenia niż na przykład karabiny szturmowe, e, ni-, czy pistolety, ale mają o wiele mniejsze magazynki i tragiczną szybkostrzelność. Weźcie pod uwagę, tu macie osiemset strzałów na minutę, a karabinek macie dwieście siedemdziesiąt pięć. No to jest... Ale i tak przyjemnie to działa. A właśnie, nie, u-, nie uruchomiliśmy drona. Zaraz, tu będzie następna, następna ekipa. Eee, w górnym prawym rogu widzicie radar. Wam pokazuje, paka-, pokazuje, czy k-, co się znajduje w okolicy. O, i taki macie teraz czerwone, czerwone kółeczko, że w tym, w tym kierunku są wrogowie, ale nas nie widzą. I dopiero jak takie pogrubione to zaczyna być, to dopiero wiadomo, że oni nas widzą i do nas będą chcieli strzelać. A K M, proszę. Jaka piękna znajdźka. Zmienimy. Kałasze są fajne, tylko trochę nimi nosi. <clears throat> W otwartym świecie czasami można znaleźć jakieś śmieci, torby, nie torby, plecaki, nie plecaki, można je przeszukać. Zawsze znajdziemy komponenty, które się przydadzą później do kraftowania, do przerabiania itemków. System kraftowania jest, y, strasznie spieprzony w tej grze, ale, ale zawsze coś tam można podziałać. Znaleźliśmy rękawicze, nasze stare pierwszy poziom, drugi poziom, różnica pancerza trzydzieści jeden. Zawsze to troszkę lepiej. Na początku mówię, do trzydziestego levelu właśnie tak musicie funkcjonować. Zbieracie coś, patrzycie, czy nie jest lepsze. Nawet nie patrzycie się głównie na statystyki. Najważniejsze jest to, żeby dawało wam więcej pancerza, więcej obrażeń.
Świat jest piękny. Wszystko rozwalone, ślady krwi, ciała. Tak jak, tak jak byłoby, podejrzewam, jakby to wszystko pierdyknęło i, i nasza obecna cywilizacja by się wróciła w rozwoju o, do epoki kamienia łupanego. Tak by to niestety wszystko wyglądało. O. Czasami z wrogów wypada amunicja. O, tu wypadł nam pancerz, klata. Zmieniamy. siedemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt pancerza więcej. Zawsze lepiej. E, na otwartym świecie czasami można odkryć różne historie. Można uruchomić, nas wprowadzi mniej lub bardziej. Sobie oglądajcie, jak będziecie mieli czas. My lecimy dalej, żeby tutaj z pięćdziesiąt giga filmik nie ważył.
You're coming up on the theater settlement. The woman who runs it is named Odessa Sawyer.
I dochodzimy do pierwszej osady.
Try to stay on her good side.
Z osady w Waszyngtonie są trzy. Jest Biały Dom, jest, jest tu teatr, jest jeszcze jedna, która się odblokuje później. A, nie uruchamiałem tego drona. Em, w nich można uzupełnić, e, zapasy, można pojawiając się w nich, a nie, to będziemy musieli odblokować, ale będzie można uzupełnić w nich zapasy, są sklepy, można sprzedać itemki, które pozbieraliśmy na początku. Tu widzimy, mam sześć na trzydzieści, mamy trzydzieści miejsc w ekwipunku na, na itemy, więc staramy się zawsze przed misją mieć jak najmniej, żeby, żeby zrobić miejsce na nowe rzeczy, posprzedawać je i w razie czego kupić coś lepszego, coś na swoim poziomie. Jeżeli chodzi o właśnie o umiejętności agentów, no to mamy na przykład pod E nastawiliśmy drona. Naciskamy E, puszczamy takiego drona i on będzie nas bronił, jeżeli będziemy w trybie walki, będzie on atakował wrogów. Fajne w dronie jest to, że on będzie nas, za nami podążał i będzie nas bronił. O, tu coś chyba było, skrzyneczki tu zaraz z boku. Więc nawet jak przechodzimy, przechodzimy, e, przechodzimy przez jakieś budynki, nie budynki, on będzie zawsze starał się za nami podążać. E, czasami na różnych miejscówkach mamy jakieś kłódki na drzwiach. Co wam szkodzi? Strzelcie w nie. Wtedy można otworzyć i dobrać się do jakiegoś dodatkowego ekwipunku. Czasami są kłódki, czasami są takie żółte skrzynki na ścianach. Nie do wszystkich budynków się da wejść, do niektórych. Tu znowu jakaś historia. Tu znowu jakaś broń.
Perhaps it's a deep-seated need for confession.
And then again, maybe not. I haven't done anything I'm not proud of, and I have no need to seek absolution from anyone, least of all you.
I oczywiście zbieramy komponenty, nie komponenty.
Maybe I'm bored. It's hard being one step ahead of everyone else, and this is my way of giving you a little bit of a helping hand to make things more challenging.
I cóż, taka podstawa. Tu niech sobie Keener gada. My odjeżdżamy. Fantastyczny pomysł. Pamiętajcie, jak wszystko pierdyknie i będziecie musieli przeżyć, to jest dobry sposób. Autobus, ciężarówka i już mamy bra-, mamy bra-, e, bramę.
Is it hard to figure out what I'm trying to tell you?
Cóż, dalej będziemy grać i dalej będziemy rozmawiać. Na razie.